Wszystko zaczęło się od tej kartki. Właściwie to ona zmieniła całe moje życie i gdyby nie ta kartka, nie mógłbym opowiadać nic o polskiej antropologii. Studiowałem na Uniwersytecie Poznańskim. Pod koniec roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku uniwersytet zmienił swoją nazwę na Uniwersytet imieniem Adama Mickiewicza. Wiązało się to z jakby takim zamiarem e, nazwania tego uniwersytetu imieniem Józefa Stalina, do czego władze dyskretnie nie chciały dopuścić. Kolejne miesiące mojego pobytu na uniwersytecie były obfite w różne wydarzenia. W marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku zmarł Bolesław Bierut i pamiętam, że zajęcia na wykłady, na wykładzie, który prowadził profesor Skuratowicz, te wykłady, ten wykład został przerwany, bo w ogóle wszystko przerwano, między innymi również i wyłączono elektrownię, co było decyzją właściwie mało obeznanego z rzeczywistością człowieka, który uznał to za bardzo ważne. A w zasadzie wyłączenie takiej elektrowni powodowało wiele technicznych problemów, żeby synchronizować poszczególne elektrownie, które tworzyły ten system zasilania kraju. Drugim takim ważnym wydarzeniem było, były juwenalia. Proszę Państwa, tysiąc, w maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku na Uniwersytecie Poznańskim odbyły się pierwsze juwenalia w okresie powojennym. Nie wiem, czy to w ogóle nie w skali całej Polski. W czerwcu pięćdziesiątego szóstego roku miał miejsce tak zwane, miały miejsce tak zwane wypadki poznańskie. Już po wakacjach, jak myśmy wrócili, to już niby był spokój w Poznaniu. I do tego stopnia, że nas, studentów, poproszono na, na akcję wykopkową. I Zorganizowano taki wyjazd studentów na wykopki, na, na tak zwane ziemie odzyskane w owym czasie. Na dworcu letnim był podstawiony specjalny pociąg, którym myśmy jechali całą noc. Rano żeśmy dojechali do y, miejscowości Chojna. To miasto y, leżało dosłownie w gruzach. W P G R-ze w miejscowości Bary zbieraliśmy ziemniaki. Były to bardzo duże ziemniaki, bardzo dobra ziemia. Co ciekawe, w tych polach ziemniaczanych leżały ulotki z karykaturą Stalina, które tam były e, zrzucane, bo na tym obszarze e, stacjonowało bardzo dużo wojsk e, radzieckich. Już po tych wykopkach, gdy przyjechaliśmy do e, Poznania, no okazało się, że w Warszawie odbyło się plenum, któreś tam plenum e, K C P Z P R, które wybrało Władysława Gomułkę na pierwszego sekretarza Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. No i no, przy tej okazji odbyło się wiele różnych masówek, między innymi w auli uniwersytetu, w których występowali, no, między innymi wtedy niejaki Wincenty Kraśko, dziadek dzisiaj dobrze znanego reportera radiowo-telewizyjnego Piotra Kraśki. Ale również i pojawił się tam między innymi Tadeusz Mazowiecki. No też nie będę tego wszystkiego relacjonował. W każdym razie były wielkie nadzieje na zmiany. Poza tym trzeba tutaj wspomnieć, że w tym, że roku już pięćdziesiątym piątym, czyli wtedy, gdy wstępowałem na Uniwersytet Poznański, polska antropologia obchodziła swoje stulecie. Stulecie antropologii polskiej, bo sto lat wcześniej odbył się pierwszy uniwersytecki wykład z antropologii na Uniwersytecie Jagiellońskim. Mój ścisły kontakt z antropologią rozpoczął się no, chyba w maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, a więc był to czas wyboru specjalizacji. I w tego pamiętnego dnia, ale daty już nie pamiętam, udałem się z moim kolegą, doktorem Franciszkiem Rożnowskim, do Zakładu Antropologii i spotkaliśmy się z profesorem Janem Czekanowskim, aby się zaprezentować i właściwie prosić o przyjęcie na specjalizację. Znamienne było to, że w pewnym momencie oczywiście musieliśmy zrobić dobre wrażenie, bo profesor uznał, że można nas zapisać, no i prosił, żebyśmy po prostu podali mu coś do pisania. No ale nikt z nas nic do pisania nie miał i oczywiście zganił nas, mówi, co z was za przyrodnicy, którzy nawet nie mają, nie mają nic do pisania. I z kamizelki, z kieszonki kamizelki wyjął ołówek mniej więcej tej długości, którym nasze nazwiska zapisał. No i w ten sposób żeśmy dostali się na seminarium, na specjalizację antropologii. Przy czym warto tu wspomnieć, że był to drugi rocznik, drugi nabór na tę specjalizację, ponieważ wcześniej w związku z tym, że antropologia w myśl tej przodującej nauki radzieckiej, oczywiście mówię to w cudzysłowie, nie istniała. I byli oni na tyle łaskawi, że przeznaczyli antropologię jako dziedzinę nauki do wymarcia. To znaczy, jeżeli profesorowie wymrą, to już więcej tej dyscypliny nie będzie. I właśnie na tle tej odwilży w pięćdziesiątym szóstym roku cofnięto, że tak powiem, ten, ten zamysł wymarcia antropologii i no, zaistniała tutaj możliwość. Oczywiście ta przodująca nauka radziecka miała jeszcze i inny skutek, między innymi w programie naszych studiów uniwersyteckich, biologicznych, nie było genetyki, bo genetyka to też była nauka na, na cenzurowaną. Oczywiście była, była nauka Miczurina i Łysenki, która to właściwie według jej, tej wykładni uznawała, że geny to jest To jest, że tak powiem, wymysł burżuazyjnych naukowców po to, żeby omamić, żeby ożwawić klasę robotniczą. No i tak dostaliśmy się na tę antropologię, na tą specjalizację i tu, proszę Państwa, otworzyły się nam no, wrota do wiedzy na temat antropologii i historii i e, źródeł historii to Polskiego Towarzystwa Antropologicznego. Mianowicie e, w tak zwanym wolnym czasie e, mieliśmy porządkować tak zwane archiwum profesora Adama Wrzoska. To archiwum to było archiwum Polskiego Towarzystwa Antropologicznego, a właściwie wydawnictwa Polskiego Towarzystwa Antropologicznego, przeglądu antropologicznego. I tam oczywiście się wchodziło do tego niewielkiego pomieszczenia bez okna i w którym się z wypiekami czytało całą, całą historię antropologii od samego początku. Przy czym warto tutaj wspomnieć, że właśnie jednym, właściwie w owym czasie, gdy wstępowałem na Uniwersytet Poznański, to żyli jeszcze wszyscy założyciele Polskiego Towarzystwa Antropologicznego. Między innymi właśnie tutaj wspomniany Adam Wrzosek, który był inicjatorem założenia tego towarzystwa, profesor Michał Ćwirko-Godycki, jego syn Remigiusz Godycki i doktor Misiuro, no i jeszcze jeden z doktorów, którego nazwiska już dzisiaj nie pamiętam. W każdym razie to było szczegółowo opisane i na pewno w literaturze jest uwiecznione. Przy czym warto tu jeszcze wspomnieć, że profesor Adam Wrzosek był jednym ze współzałożycieli Uniwersytetu Poznańskiego, który został założony między innymi z inicjatywy profesora Heliodora Święcickiego, ale też i e, między innymi profesora Adama Wrzoska. I tym sposobem, można by powiedzieć, profesor Wrzosek, korzystając z, tej, z tego swojego autorytetu założyciela, bez trudu mógł w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku zainicjować powstanie tego szacownego towarzystwa, które w tym roku będzie obchodziło dziewięćdziesięciopięciolecie swojego istnienia.